No to cóż, wobec pan burmistrz.
O tym poinformować, bo może nie wszyscy radni w, w tych spotkaniach, w których ja uczestniczyłem, uczestniczyli, bo były dwie komisje, ale to też jest taka informacja, którą, która się pojawiała na teren, na zebraniach wiejskich. Ona dotyczy w dalszym ciągu segregacji odpadów. Ja też apeluję do Państwa, bo macie bezpośredni, taki bym powiedział wręcz permanentny kontakt z wyborcami, z mieszkańcami. Pewnie o wszystkich sprawach dotyczących gminy rozmawiacie. Proszę Państwa, jak wiecie, na mocy zmiany przepisów w tej chwili do tego asortymentu segregowanych odpadów wprowadzona została nowa pozycja, czyli tekstylia. Dopowiadam, że wśród tekstyliów mogą, czy odzieży mogą być również, może być obuwie, bo to tak już doczytaliśmy. I teraz tak, my mamy obecną umowę na odbiór i zagospodarowanie do końca marca i niebawem będziemy przygotowywali, przygotowywali dokumentację do przetargu. I też informujemy, i to możecie Państwo mieszkańcom przekazywać, że zamierzamy do tej specyfikacji wprowadzić kolejną segregację w postaci zaopatrzenia mieszkańców w kolejny worek o innym kolorze, bo uważamy, że dotychczas, dotychczasowe rozwiązanie, które polega na tym, że mamy na PSZOK-u takie miejsce, gdzie można to oddawać i tutaj przy przedsiębiorstwie komunalnym, jest niewystarczające. Chcemy wyjść bliżej mieszkańców, dlatego też pojawi się pewnie jeszcze, nie wiem, czy to będzie różowy, czy fioletowy, czy o innym kolorze, ale będzie się różnił. I też to jest przedmiotem teraz naszych tutaj rozważań, analiz, dyskusji, jaką częstotliwością te, te odpady będą odbierane. Na pewno to nie będzie co miesiąc, to już mówię, tak rozważamy, skłaniamy się ku kwartałowi może, a może rzadziej. Zobaczymy, jaki strumień tych odpadów będzie, ale zależy nam na tym bardzo, dlatego że, proszę Państwa, nie tylko nasz samorząd, ale wiele innych samorządów na dzisiaj nie osiąga wymaganych przepisami tych wskaźników tak, systemu recyklingu, ale też no, sortowania. No, za dużo mamy w dalszym ciągu, zdecydowanie za dużo odpadów zmieszanych, dlatego prośba taka, żeby, żeby to robić i, i tą edukację prowadzić. Ponadto chcę też powiedzieć, że po, pośród tych zebrań, z których uczestniczyłem, pojawiały się też takie głosy, o, że gdzieś tam są śmieci, gdzieś coś jest niepozbierane, nie na naszym terenie, podkreślam, ale gdzieś przy jeziorze i tak dalej. Nawet wczoraj taka nostalgia w Raciążu, że ludzie Zatęsknili za czynami społecznymi. Ja powiedziałem, że chwilę wcześniej byłem w Stobnie, gdzie pani sołtys relacjonowała przebieg ostatniego roku i ile czynów społecznych zorganizowali. Nam się różnie mogą czyny kojarzyć jeszcze z minionej epoki, bo one były wtedy pewnie przymusowe i czasami w niedzielę, ale idąc tym tropem, chciałem też zakomunikować, że pani kierownik Ola Spychalska zaproponowała naszym pracownikom tak zwane sprzątanie świata czy ziemi i my zamierzamy po pracy siódmego października posprzątać wzdłuż z jednej i drugiej strony Kiczy. Tak, taki odruch, żeby dać przykład innym, może takie inicjatywy będą gdzieś pączkowały po innych miejscowościach, innych terenach, dlatego że my z jednej strony jako miasto, w tej, to jest to, to sferę publiczną, czyli drogi, chodniki, tam za to, co odpowiadamy, staramy się sprzątać i wyłaniamy przez firmy, ale są takie miejsca, nazwijmy to niczyje, tak, albo czyjeś one oczywiście są, ale porzucone, więc tu warto dla poprawy wizerunku, dla dania też przykładu innym, tak, żeby, żeby, żeby to robić. Dlatego też ja, kiedy rozmawiam z mieszkańcami, trochę czasami muszę hamować też te oczekiwania, ponieważ ludzie by oczekiwali właściwie wszystkiego, że ktoś ma sprzątnąć. Nawet czasami zdarza się tak, że młodzi piłkarze chcą, żeby pan sołtys im stale kosił, stale kosił boisko, jakby sami tego nie mogli zrobić, bo pan sołtys nie jest służącym. Tak? Ci pracownicy, którzy interwencyjnie pracują, pracują na rzecz naszej gminy, oni też mają określone zadania, ale one dotyczą tej sfery, no, ulice, chodniki gdzieś tam, ale nie zawsze, nie zawsze komuś pod domem mają sprzątać czy za domem. Tak? Więc taka moja uwaga. Myślę, że o tym nigdy nie jest za dużo przypominać i stąd taki apel, może naszym śladem pójdą inni i, i zechcą zadbać o wizerunek naszej gminy jeszcze bardziej. Dziękuję bardzo.